Cześć, ja jestem Sarge, a to jest kolejny odcinek serii Zagrajmy w Ghost Recon Future Soldier.
Man, if I wanted to assault boats, I would have been a SEAL. Nah, you ain't pretty enough to be a sailor. Ain't small enough either. How do they spend all day on a ship? See me, I need open spaces, not damn corridors.
30, police the noise. Overlord Hunter, what can you tell us about the control room?
Okej.
It's by the main drill. You'll have to cut through the generator room to get there, and you're gonna hit a lot of friction on the way.
You got numbers?
Negative. All the mechanical equipment in there is wreaking havoc on our thermals. I can't give you a good estimate. Standard procedure. Make a guess and expect more.
<laughs> Roger that, Overlord. We'll take care of it.
Jesteśmy w tym samym miejscu, gdzie skończyliśmy ostatnio.
Camo's up.
I kontynuujemy w takim razie, ruszamy dalej. Zobaczymy, co tym razem nas czeka. Idziemy teraz do tego punktu. Musimy się wszyscy czterej zebrać w tym samym miejscu i wchodzimy.
Not sure what's behind this door, gentlemen. Control room's our goal. Form up, get ready to rock.
No właśnie, musimy dostać się do sterowni i wyłączyć systemy. No to tak też postaramy się zrobić.
Hostiles up ahead of us.
Ok, pierwszy przeciwnik.
Pair of grunts.
Po cichu go wyeliminujmy.
Hostile down.
Ok, bardzo sprawnie.
There's another one.
I tam jest jeden.
Left.
I chyba tylko on, tak więc możemy go wyeliminować. Mam nadzieję, że to tylko on.
Back one.
Bardzo ładnie.
Got it. More of them. Three. 9 o'clock.
Trzech aż. Ciągle moi kompani mnie tutaj informują, ilu ich jest. I powiedzieli, że jest ich trzech. Więc zaraz wypuścimy drona tradycyjnie i sprawdzimy.
There's one more. To the left.
Dobra, gdzie jest dron? Granat hukowy. O kurczę, ja nie mam drona tutaj, no tak.
Moving position.
W takim razie wypuśćmy sobie czujnik za chwilę. Aha, tutaj są, tak, dobra.
Deploying sensor.
Dobra. Mam ich trzech z tego, co widzę. Tylko się obawiam, żeby tu jeszcze jakiś nie był. Oho, tam jest jeszcze.
Second target.
Ready to fire.
Dobra, mam nadzieję, że tylko tych czterech tu jest.
Target 4.
Bo jak będzie więcej, to będzie problem.
Holding for your shot. Standing by.
Strzelamy.
Kill confirmed.
Okej, udało się. Na szczęście nikogo innego tu już nie ma. Tak więc udało się nam to zrobić po cichu. Ajajaj, tam jest jeszcze jeden.
Żebym tylko nie trafił w barierkę. Dobra, czysto.
Kill confirmed.
Got it.
Całe szczęście, że patrzył się tam i nie widział tych trupów tutaj. Miałem sporo szczęścia, muszę przyznać. Dobra, skoro czysto, to przebiegnijmy się kawałek. Może to nie jest najlepszy pomysł.
Camo active.
Dobra.
Hunter, be advised, hostiles have started a lockdown sequence. Get to the control room and shut it down.
Copy that.
No dobra. Powoli nam się czas kończy. Musimy coraz szybciej ruszać. No właśnie, tak myślałem, że zaraz się uaktywni misja na czas.
That rang some bells.
Postaramy się z tym jakoś uporać.
They're moving to cover!
A i od razu akcja. Myślałem, że zdołamy po cichu to zrobić, ale skoro nie, to poradzimy sobie i tak. Dobra, tu jest jeden.
Dead ahead!
Okej. Zmieńmy może widok.
Down! Hostile, 3 o'clock! Target down!
Dobra. Przede wszystkim zmienię broń, bo... Ajajaj.
We're losing time!
Bo źle mi się z tamtej strzela. O, to jest zdecydowanie lepsza broń na takie akcje. Tam też jest jeden.
Hostile down!
We need to move!
No, odwróć się, znaczy wychyl się. Dobra.
He's down!
I co? Nie ma czasu, trzeba zmierzać dalej.
I'm reloading!
Come on, let's move!
W poprzednich odcinkach za rzadko zmieniałem te bronie. Teraz postaram się to naprawić. I w takich akcjach typowych za mało używałem takich typowo szturmowych pukawek, tak jak ta.
Pick it up, come on! Hostile down! Roll him up!
Jest to lekki karabin maszynowy, który ma sporo naboi w magazynku.
Contact dead ahead! Assault rifle! Move it, come on!
Dobra.
Hostile down!
Okej, ładnie się udało. Nawet nie trzeba przeładowywać, bo jeszcze 133 naboje.
Let's go! Contact, dead ahead!
A i tu jest jeszcze.
Flash, look out! Hostile down!
Okej. Dość sprawnie to idzie.
Move!
Uderzamy coraz bardziej w górę.
We gotta keep pushing through!
Dobra, teraz tych wyeliminujmy. Aż to skubany się ukrył.
Flash, watch out!
Ach, zostałem oślepiony granatem błyskowym. Przeczekamy chwilę. Dobra. Zmieńmy widok.
Hostile, 12 o'clock!
A, i gdzieś tam ukrywasz? Dobra. Chwilkę odczekajmy, niech nam się energia odnowi.
We're losing time!
No i idziemy, bo nie mamy czasu.
They're moving!
Okej, chyba już ostateczny cel teraz widzę, mam oznaczony.
Left, watch your left!
Aż to. Skubani.
Hostile down!
Dobra, sporo ich tutaj jest, co? Ach.
Target down!
Kurczę, muszę uważać, bo naprawdę nie dość, że mam mało czasu, to jeszcze energia też nie jest z gumy. Ach, tylko nie granat.
Contact, dead ahead!
Dobra, wybuchnął.
Got him!
Możemy ruszać.
Keep moving!
Ajajaj, odczekaliśmy tyle. Kurczę, tylko nie to. Nic nie widzę, kompletnie nic.
12 o'clock!
Co się dzieje, co się dzieje?
We gotta move!
Dobra, tamtych jeszcze.
Contact, dead ahead!
Panowie, zajmijcie się nimi naprawdę. Byście też coś pomogli.
Target down!
Dobra, ruszamy, bo nie ma naprawdę czasu.
Copy! Go! Move! Move!
Szturmujemy, panowie.
Hostile down!
Idziemy, idziemy, idziemy.
Keep hitting them! They're toast!
Tu był gość? Nie, myślałem, że... Ajajaj.
Hostile down!
19 sekund, panowie. Nie ma czasu.
Get to cover!
Kurczę, chyba nie zdążymy, podejrzewam.
Move it, people! 12 o'clock!
Ajajajajaj, 9 sekund.
Go! Move!
Szybko, szybko, zhakuj system.
Move!
Jazda, jazda.
Reloading!
I co? Aj. Aha, czas chyba...
Come on, come on!
Dobra, mamy jeszcze czas. Najważniejsze, żeby tutaj się dostać. I czas w ten sposób minął. Tak więc jest spokój.
Overlord, control room secure.
Good work, Hunter. Hack into the system from there. We'll shut down the sequence and access the other ship.
Roger.
Uff, a więc całkiem nieźle się udało, co? W ostatnich sekundach dosłownie. Warto było. To zhakujemy to urządzenie i wyłączymy systemy. Zobaczymy, czy się uda.
Uplink in place.
Copy. Connecting now. All right, we're in. Our techs will take it from here. There's a helipad on the upper deck. Rally there.
Roger that, Overlord. Team, form up at the exit. We'll go up together.
Ok, więc musimy się przegrupować. Tak więc ruszajmy. Może zmienię broń, bo być może trzeba będzie teraz to załatwić po cichu, a później zapomnę, że mam ciężką spluwę. No, czekam, czekam. Chodźcie panowie, przejdziemy dalej, zobaczymy, co nas jeszcze czeka. Co my tu mamy? Na razie chyba czysto.
You stirred it up pretty good down there, Hunter. We're gonna have to adjust plans. You've got multiple teams of hostiles closing on your location. A Russian QRF is inbound to reinforce. Helipad's located at the aft of the ship, but you're gonna hit a lot of resistance between here and there. Fight smart. Keep moving forward. Choppers are in the air. They'll provide support when they reach you.
Understood, Overlord. We'll be as quick as we can.
To mi śmierdzi jakąś ostrzejszą akcją. Zobaczymy zresztą. Ja dobrze idę? Chyba dobrze. Będę musiał cię tutaj gdzieś na górę dostać, chyba tędy. Podejrzewam, że... Ajajaj, tam jest.
Camo up.
Podejrzewam, że o skradaniu nie będzie mowy.
Hostile. Looks like a rifleman.
Straight ahead of us.
Oznaczmy go.
Careful, they're gonna spot you.
Ajajaj, zapomniałem. Kurczę, zapomniałem, że mnie widać przecież.
I spotted two more.
Dobra.
Right in front of us.
A, tam byli kolejni. No cóż.
Careful, just saw one of the bodies.
W takim razie akcja. O proszę, czysto. Dobra. Ale mogliśmy to załatwić po cichu w takim razie.
That's the last of them. We're secure.
No nic, poprawimy się na przyszłość. Na razie musimy się tutaj przegrupować. Zaczekajmy na naszych towarzyszy i zobaczymy, co dalej. Zawsze przed takimi drzwiami jest taka niepewność, co dalej zobaczymy, gdzie się znajdziemy. Okej, wychodzimy chyba na powierzchnię, czy mi się wydaje? No nie wydaje mi się. Dobra, to idziemy. Musimy chyba się teraz dostać na lądowisko helikopterów, z tego co kojarzę.
Camo, up.
Uzupełnimy amunicję.
I got four hostiles, squad of riflemen.
Aha, jest kolejnych czterech.
On our left.
Tam są, rozumiem.
We got light contact. Right ahead of us.
Szkoda, że nie mam drona, bo to by mi bardzo pomogło. Dobra, schowajmy się tutaj. Wyrzućmy w takim razie czujnik.
Sensor out.
Zobaczymy dokładnie, gdzie są wszyscy. Aha, tu jest ich więcej. Nie, to załatwimy ich w takim razie w jakiejś ostrzejszej akcji.
Ready. Mark 2.
Na początek tylko tych tutaj.
On you. That's 3.
Uporajmy się z nimi.
Marking number 4.
Ale nie da tutaj się chyba tego zrobić po cichu.
On your shot. Go.
Okej. I za chwilę wybuchnie alarm.
Target down.
Ale tam jest jeszcze.
Well, all right, let's go!
A. Może gdyby się uprzeć, to jakoś by się udało to zrobić.
Gotta reload.
Ale byłoby ciężko.
I'm moving. Got him pinned.
Dobra, zmiana broni na coś lepszego.
He's down.
Znaczy lepszego w takiej sytuacji akurat. Okej. Na razie chyba czysto. Chociaż taki komunikat się nie pojawił, więc nie wiadomo.
6 o'clock. They're on the balcony. The sniper.
Aha, stamtąd będą strzelać.
We got him now. They've got me pinned.
Ajajaj, snajper.
Moving to clear. Engage the sniper.
Strzelicie w niego?
Copy that.
O proszę, jaka celność.
Watch that balcony. Take out that sniper.
Oznaczmy ich.
I copy.
Ja nie mam takich tak celnych broni tutaj, żeby ich eliminować. Dobra, na razie nikogo nie widzę, więc na razie spokój. Tymczasem idziemy tędy. Zapewne zaraz kolejni wyskoczą, bo tak też ostrzegało nas dowództwo.
Engage, engage! Watch it, they're moving!
Gdzie teraz? Tam na dole.
Contact, left, left!
They're pinned down!
Dobra, jakoś ich wyeliminujemy po kolei.
Get that target!
Warto ich oznaczać, bo wtedy też nasi kompani Ajajaj. Nasi kompani się na nich skupiają. Tam jest snajper.
Moving! Engage the sniper!
Zabijcie go.
Roger!
Co, załatwicie go czy nie? Czy ja mam to zrobić?
Pinned down!
Kurczę, za słaba broń na taką odległość. Ale dobra, wyeliminowali go. Całe szczęście. Aj! Jeszcze tam gdzieś snajper.
Dead ahead! Take out that sniper!
Dobra, wyeliminujcie go.
I copy.
Ja się tym zajmę tutaj. Ajajaj, znowu mnie postrzelił. Może jakiś inny jeszcze snajper, co?
Pressure here!
Postarałbym się przenieść trochę dalej, ale na razie za duży jest tu ostrzał. Jeszcze. Kurczę.
Suppress me!
Wszędzie strzelają snajperzy. Żebym tylko widział skąd.
Right, on your right!
Rozejrzyjmy się. Albo to nie snajperzy, tylko oni po prostu. Gdzieś tam, co? Może z dołu? Tam jest jakiś.
Scratch one!
Okej. Tam jeszcze jeden. A ja nic nie widzę. Może tak będzie lepiej. Dobra, nareszcie czysto. Trochę spokoju, więc możemy ruszać szybszym tempem.
That's all of them.
Mamy tutaj coś ciekawego? Raczej nie. Aha, musimy zejść na dół, tak? No dobra. Może być i tak. I schodzimy tędy. Będziemy musieli przejść w to miejsce, gdzie jest oznaczone tym punktem. Zejście gdzieś chyba tutaj było, albo mi się wydaje tylko. Dobra, gdzie są te schody? Wow.
Engage!
Och nie.
Damn it, they got us boxed in!
Nie jest ciekawie, co? Całkiem ich tu sporo. O kurczę, teraz naprawdę mnie zaskoczyli. Dobra, rzućmy czujnik.
Sensor!
Może lepiej ich się oznaczy, o właśnie.
They're trying to flank left!
Kurczę, nie trafię.
We've got control, now keep it!
Giń.
They're circling back left.
Get that target!
Wyeliminujcie go, czy nie?
Watch your back!
Bo ja tu go sięgnąć nie mogę, kurczę, stąd. Muszę się przemieścić. Ajajaj. Ajajaj. Kurczę. Nie ma tu lekko. Trzeba się wycofać trochę. No, panowie, dzięki za wyleczenie, ale trzeba się wycofać. Ajajaj, jeszcze tam, kurczę. Jeszcze mnie ktoś wyleczy? Wybaczcie, że tak was wykorzystuję, panowie.
You're good, let's go.
Dobra. Teraz się trzeba tutaj ukryć i tego wyeliminować koniecznie.
Watch the right, right there! Get fire on him!
Dobra. I kto tutaj jeszcze jest?
Copy.
Cała ich masa.
I'm moving!
Co tutaj dużo mówić. A, jeszcze żyjesz?
12 o'clock! Target down!
Skubaniec. Tam jest jeszcze. Ach. Żeby teraz się nie dać.
Contact, dead ahead!
Kurczę, ciężko go trafić tam, co?
Step it up! Engage my target!
Może moi kompani go załatwią.
Right, what?
Tak jak mówię, cały czas warto ich oznaczać.
Hostile down!
O, tutaj mam lepszy punkt widzenia. Chociaż też dość daleko.
Moving! I'm suppressing!
Być może przydałaby się inna broń. Ale też nie chcę ich teraz zmieniać w takiej akcji.
He's down!
Znaczy bym musiał podejść tam po prawej stronie jest skrzynka z broniami i bym musiał je wymienić.
Hostiles are moving. Hostile down.
Get that target!
Dobra, zaznaczamy ich. Ajajaj.
Gotta turn it.
Overlord, we're bogged down here. How long till those choppers are in range?
Just a couple more minutes, Hunter. Hold on.
Kurczę, Peppera by się przydało reanimować.
Hostiles, 9 o'clock.
On mi tak ładnie pomagał, to i ja bym musiał teraz, co?
Step it up or we're not gonna get out of here. I'm hit.
Tylko że kurczę, tutaj też strzelają. Nie ma tak łatwo.
12 o'clock!
Nie wiem, czy ryzykować.
Hit. I'm down.
A i dowódca też zginął. Znaczy nie zginął, ale oberwał.
One.
Dobra, spróbuj. Aj, nie, nie, nie!
They got Kozak! He's
Och nie! Dlaczego to zrobiłem? Dobra, musimy wznowić. Dobrze, jesteśmy z powrotem. Postaramy się to teraz lepiej rozwiązać.
Clear to engage. Copy, engaging. Watch it, watch it!
Damn it, they got us boxed in!
Get to cover.
Wtedy jednak niepotrzebnie próbowałem ratować tego mojego kompana.
Trying to flank right!
Wiem, że to jest zgodne z drużynowymi akcjami, ale zginąłem przez to i trzeba teraz zaczynać od nowa.
Suppressing!
I'm on the move.
A tak może jakoś byśmy sobie poradzili we dwójkę.
Watch the flank it! Right there! Get fire on him!
Tam jest jeszcze, kurczę, jeden.
I copy.
O proszę, mogę też się przestrzelać przez przeszkody.
We got this, just don't get cocky! Get ahead!
Dobra, tu jeszcze są.
Target down!
Ach.
Copy.
Hostiles moving to cover! He's down!
Dobra. Kogo my jeszcze mamy? Tam są chyba.
Get ahead.
Tak jest. Dobra. Kto tutaj jeszcze? Tam chyba.
Keep it up.
Right, watch the... Ah!
Kurczę, na takie odległości trudniej też trafić.
12 o'clock!
Dobra, ale jakoś sobie radzimy. Co tam jeszcze jest? Tam jest jeszcze jakiś. Ale może jego wyeliminujemy stąd.
Assault rifle!
Będzie łatwiej trafić. No jeszcze tutaj przyszedł.
Target down!
Kurczę.
12 o'clock!
Strasznie rzuca tą bronią, wiecie?
We got him reeling now.
Może tam, kurczę. Aha, tu jest, dobra.
Contact dead ahead! Get that target!
Też czasem w tym celowniku dobrze nie widzę. On teoretycznie mi pokazuje przeciwników lepiej, ale nieraz przez te przeszkody trudno coś zauważyć.
Suppressing! 3 o'clock!
No strasznie rzuca tą pukawką.
Hostile down.
No ale trudno się dziwić, w końcu to Elsat.
Where is it?
Overlord, we're bogged down here. How long till those choppers are in range?
Just a couple more minutes, Hunter. Hold on.
Dobra, ale teraz idzie lepiej, przynajmniej nikt nie ginie, przynajmniej na razie.
He's down! Watch it!
Przeładujmy, bo już skończył się magazynek.
Got one!
Strzelamy dalej, postaramy się tutaj jakoś przeżyć.
He's down! 9 o'clock! We've got him on their heat! Ah!
Już nie zrobię drugiego błędu, żeby znowu wczytywać.
12 o'clock! Hostile down!
O, dobra, tam jest jeszcze jeden.
Watch your left! I'm moving to cover!
Tam się jeszcze, kurczę, kryją, ale nie widzę ich dobrze. Zaraz się może tam przemieszczę.
Dead ahead!
Tutaj jest ktoś, czy mi się wydaje? Chyba nie.
Hostile down!
They're shaking up!
Oho, tam jest jeszcze.
They're suppressed!
Dobra.
Dead ahead! They're moving to cover!
They're flanking left!
No i właśnie tamtych jeszcze trzeba wyeliminować.
They're circling left!
They're flanking left!
A, i z lewej idą, kurczę, słyszałem to.
Hunter, choppers are on site and engaging. Move to the helipad.
Copy that, Overlord.
A, już są śmigłowce, niech mnie ktoś
Regroup on me, let's go!
podniesie właśnie.
They gotta know they can't win this!
Dobra, bardzo dobrze, że przyszło wsparcie.
Watch that LMG!
Utrzymujemy tą pozycję.
On the right!
A, i to dwa śmigłowce nawet nam pomagają.
Target down!
Dobra, tam jest jeszcze dwóch.
Contact left, left!
Dobra, strefa zabezpieczona.
One with a light machine gun.
Udało się.
Reloading.
No i co? Trzeba w takim razie teraz udać się na lądowisko. Aha, jeszcze tutaj były skrzynki z amunicją, więc sobie zregenerujemy. Okej, od razu lepiej. Bo już całkiem sporo zużyłem naboi tutaj. Nabojów, powinienem powiedzieć w sumie. Jak ja mam tutaj przejść? Powiedzcie mi. Tędy raczej nie. Aha, to są drabiny. No, tak mi się wydawało, że tędy właśnie przeciwnicy szli. Dobra, przegrupujemy się. I pewnie zostaniemy ewakuowani stąd w końcu. Czekamy na członków drużyny. To jeszcze jednak nie tutaj, kurczę. Musimy przebić się najpierw. Dopiero trafimy może na lądowisko. Być może jeszcze jakaś strzelanina nas czeka. Zobaczymy.
Dobra, co my tutaj mamy? Lądowisko dla helikopterów, a więc jest już bardzo blisko. 40 metrów.
Listen up, Ghost. Once we're in the air, I'm not sure what we're going to be dealing with.
Oh, I'm shocked. We've had such clear directives so far.
Oh, it'll be right up your alley, 30. Lots of targets, no hesitation.
Oh, well, all right then. <laughs>
Still, we're not out of the woods yet. Keep your head screwed on, be smart about your targets.
What about the ship?
If we don't take care of those reinforcements first, it might not matter.
Those one of the reinforcements?
We'll see.
Okej, jak słyszeliście, to jeszcze nie koniec najwyraźniej. Nie wiem, czy tu jest sens się jeszcze coś skradać.
Rally on me! Keep the LZ secure!
No, zabezpieczyć, czyli
Overlord, Hunters at the helipad!
Copy that, Hunter.
zapewne jeszcze ktoś tu przyleci.
Your ride's inbound.
Mount up, Ghost. 2 by 2, let's go!
No i co? Czekamy. Gdzie jest ten znacznik? Tutaj. Czy mi się wydaje? A nie, tam, dobra. Dwójkami, tak? No dobra.
Hook in, let's go! Good to go.
Być może z helikoptera będziemy strzelać.
What's the status of that second ship?
Our whiz kids were able to lock down the control system remotely, so it's safe from any tampering. Hostiles are converging on the ship, though, in force. They could still do serious damage.
We're en route. Spin it up, boys. Let's see what we can do from the air.
O, tak jak myślałem. Będzie jeszcze sporo strzelania. Musimy zabezpieczyć drugi statek. Zaraz tam sobie dolecimy.
Hostile convoy.
I don't think they realize we're not Russians.
Then let's let them know.
Okej. A więc zaczynamy.
Straight ahead.
RPG, watch it!
Target down.
Ajajaj. Sporo ich tutaj. Dobra. To jeszcze nie wszyscy, co?
Hostile chopper inbound!
Gdzież tam bym chciał?
Kozak, 30. Stay on the convoy. Pepper and I will handle the chopper.
Aj.
Copy that!
Dobra, czyli my musimy się zająć konwojem, a kolejna dwójka zajmie się śmigłowcem. Niech będzie.
Ah!
Ajajajajaj. Sporo ich tutaj. Też rzuca strasznie tą łukawką, no ale co się dziwić.
Targets are fleeing!
All right, 30.
Właściwie tym działkiem.
This is the time I tell you to cut loose.
To that!
Dobra, kolejne samochody, które mogą nam zrobić krzywdę, ale tylko w teorii, jak widzicie. Dobra, tam jest śmigłowiec. Spróbujmy go wyeliminować.
Hostile down!
Pięknie. Co tutaj jeszcze jest ciekawego? Jakie tutaj lodowce są? To, co mi się w tej grze podoba...
Looks like a field HQ.
RPG, watch it!
Wow! To, co mi się w tej grze podoba, to różnorodność lokacji.
Hostile APC!
Ciągle do nowych miejsc zaglądamy właściwie. Aha, tu są, dobra. Tego nie sięgnę. Wow! Ach, kurczę, no nie mówcie mi. Dobra, jeszcze raz. Dobrze, jesteśmy z powrotem. Mam nadzieję, że teraz to się lepiej uda.
Looks like a field HQ.
RPG, watch it!
Dobra, spróbujmy znowu tych tutaj wyeliminować.
Hostile APC!
Okej. Ajajajajaj. Dobra, udało się.
Check your left!
Aj, kurczę, tutaj też wyrzutni rakiet strzelają. Dobra, eliminujmy wszystko, co się tylko da, naprawdę.
Camp's clear.
Okej, jest czysto. Oho, kolejni. Dobra. Nikomu tutaj nie damy przeżyć. Dobrze, chyba na razie jest spokój. Dolećmy do tego statku. Na razie cisza, ale tam już widzę światełka statku. Więc to chyba będzie tutaj, co?
Switch to thermals.
RPG, watch it!
Wow, ilu ich tu jest? Spróbujmy ich wyeliminować, ale są takie małe punkciki. Dobra, jakoś poszło. Tutaj też są. Po kolei, po kolei. Nie dajmy nikomu przeżyć.
Hostile chopper!
Dobra.
Pepper and I will cover the ship. You take care of that hind.
Dobra, szybko się uda może.
You got it!
A może nie. Musimy śmigłowiec zniszczyć. Jak sami widzicie na załączonym obrazku. Ajajaj, tylko żebym coś trafiał, co? Dobra, jeszcze trochę, jeszcze trochę. Już zaczyna dymić. Kurczę, nie trafiam w ogóle.
Hunter, we've got activity at the base of the ship.
Dobra.
Looks like they're planting charges.
Understood, Overlord. We're on it. We gotta take them down before they set off those charges.
No, musimy się pośpieszyć. Kurczę, strasznie wytrzymały ten śmigłowiec, ale już niedługo, już niedługo. Dobra, udało się wreszcie.
I co teraz?
Nice!
No naprawdę ładnie. Spore zniszczenia, no ale cóż. Przede wszystkim musimy zabezpieczyć to miejsce.
Overlord, this is Hunter. The ship's secure. We're done here.
Overlord copies. Good work, Hunter. You're clear to extract.
No i dobrze, udało nam się ukończyć tę misję. Tak więc dziękuję wam wszystkim za uwagę i usłyszymy się następnym razem, kiedy przejdziemy sobie kolejną misję. Trzymajcie się i do usłyszenia.